Zastanawiasz się nad pracą jako wirtualna asystentka? Chcesz zostać freelancerem i pracować zdalnie? A może już jesteś V A, ale chcesz usprawnić swój biznes i zadbać o jego skalowalność? Zapraszam Cię na spotkania z wirtualnymi asystentkami, tymi początkującymi, jak i tymi bardzo doświadczonymi. Nazywam się Ela Wolińska i jestem wirtualnym menadżerem oraz mentorem i trenerem wirtualnych asystentek. Porozmawiajmy o wirtualnej asyście. Dzień dobry, cześć. Witaj w nowym odcinku podcastu Porozmawiajmy o wirtualnej asyście. Po dłuższej przerwie znów się słyszymy. Ale ta przerwa i różne wydarzenia, które miały miejsce później, podsunęła mi pomysł na ten właśnie odcinek. Poza tym bardzo często pytacie, jak to jest, kiedy chorujemy, co z naszym urlopem, albo co ze świętami, pracą dla naszych klientów. Jak to ma się jedno do drugiego. No i stąd pomysł właśnie na to, żeby Wam o tym opowiedzieć. Bo tak, bo chorowałam. Chorowałam dosyć poważnie. Wiadomo, jaką mamy teraz sytuację, więc i mnie dopadło. Ale to nie jest zwykła grypa, tak jak wielu uważa. Nigdy w życiu tak źle się nie czułam. Zazwyczaj, kiedy jestem chora, czy mam temperaturę, dreszcze i inne, inne objawy, nawet najtrudniejszej, najcięższej grypy, dwa, trzy dni wygrzewam się, informuję oczywiście o tym klientów, że źle się czuję i że muszę odpocząć. Następnie później normalnie wracam do pracy. Działam, może nie na sto procent tak jak zazwyczaj, ale staram się, żeby sprawy były dowiezione, a projekty toczyły się swoim tokiem, swoim trybem dalej. Natomiast teraz chorowałam dosyć poważnie i prawie dwa tygodnie nie byłam w stanie w ogóle zebrać myśli. Bolało mnie wszystko, nie byłam w stanie wysiedzieć przy komputerze. Co więcej, po tym okresie zamiast być mi lepiej, to tak naprawdę niewiele się zmieniło. Naprawdę niewiele. Starałam się wrócić do pracy, zadania już wykonywałam, pracowałam dla moich klientów, natomiast to, co działo się w mojej głowie i to, co <laughs> działo się osobiście, to jak to przeżywałam, to jest, to, to jest moje i tylko ja o tym wiem, jak, jak było trudno i jak to się potoczyło. I tak naprawdę konsekwencje i ten ogon, który się po chorobie ze mną ciągnie, nadal odczuwam. No i właśnie, co zrobić, kiedy coś takiego nas dopada, kiedy zachorujemy poważnie, czy to jest kilka dni, czy to jest kilka tygodni, tak jak w tym przypadku. Prowadząc działalność gospodarczą, mam opłaconą składkę chorobową.
Teoretycznie mogłabym poprosić o tak zwane L cztery, zgłosić się do zusu, że jestem na zwolnieniu, no i co? I powiadomić klienta i po prostu nie pracować. Ale czy mogę sobie na to pozwolić? I nie mówię tutaj o pozwoleniu sobie w kontekście finansowym, ale w, o pozwoleniu sobie w kontekście tworzenia zespołu z klientem. Bardzo poważnie traktuję swoje współpracę, opieram je na relacjach partnerskich i bardzo często pracuję w mniejszych zespołach. Bardzo często jest to jeden na jeden, a nawet gdy jest to większy zespół, to na moich barkach spoczywają bardzo odpowiedzialne zadania. Czasami jest to taka sytuacja, że zarządzam całym projektem i właściwie ze mnie ten projekt by albo się nie toczył, albo toczyłby się wielokrotnie wolniej, a na to nie możemy sobie pozwolić. No i co ja mam w takim wypadku zrobić? W przypadku kilku dni chorowania, kiedy się bardzo źle czuję, ja po prostu mówię o tym klientom. Klienci to są też normalni ludzie, mają emocje, <laughs> są wrażliwi, tym bardziej, tak jak mówiłam, buduję na relacjach i spotykam się niemal zawsze z ogromnym zrozumieniem. Zawsze, zawsze wtedy klienci sami albo przyjmują te zadania, albo po prostu w firmie zwalniamy. Nawet teraz ostatnio jak chorowałam, jedna z moich klientek po prostu zakazała mi pracy, kazała mi odpocząć, wyzdrowieć i umówiłyśmy się za kilka dni na kontakt. Super, mega, ale co w przypadku, kiedy klient jednak tego nie rozumie? Spotkałam się z tym kilkukrotnie w życiu. Kiedyś miałam taką sytuację, to już było kilka lat temu. Pracowałam dosyć długo już z tą osobą, bo coś koło półtora roku. No i nagle wylądowałam w szpitalu. No to była taka, taka dosyć trudna dla mnie sytuacja. W pewnym sensie pobyt był planowany, bo wiedziałam, że będę musiała się położyć na oddział, natomiast nie wiedziałam kiedy. Czekałam na telefon ze szpitala, że zwolni się miejsce i starałam się jak najszybciej zakończyć wszystkie najważniejsze projekty, żeby nic, nic nie zostało rozgrzebane. W każdym razie oczywiście z dnia na dzień zadzwonili, że mam się ustawić na, na oddział, na, do szpitala na badania. I tak też się stało. Jednak w dniu, w którym pojechałam do szpitala, okazało się, że pewna rzecz w tym projekcie nie zagrała. Oczywiście nie z mojej ani nie z klientki winy. Sytuacja była dosyć trudna i musiałam bardzo szybko znaleźć tak jakby innego podwykonawcę. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, żeby nie zasugerować, broń Boże, i nie wskazać w jakikolwiek sposób tą konkretną klientkę. W każdym razie, siedząc na izbie przyjęć, no czekałam dosyć długo, bo, bo było mnóstwo chorych, mnóstwo oczekujących osób. Też wiadomo, na izbę przyjęć zawsze mają pierwszeństwo z osoby z wypadku. No więc ja sobie tam siedziałam dobrych parę godzin i w tym czasie obdzwaniałam różne firmy, różnych podwykonawców. Poprosiłam też koleżankę o to, żeby mi pomogła szukać w sieci, bo ja nie miałam takiego dobrego łącza internetowego tam na izbie przyjęć. W każdym razie zajęło to <laughs> kilka godzin.
Nawet tego nie liczyłam stoperem, mimo że, tak jak wspomniałam, nie była to moja wina. Klientka mi podziękowała pięknie za zaangażowanie, że jej pomogłam. Leżałam w tym szpitalu prawie tydzień chyba. W każdym razie wszyscy klienci, że tak powiem, dali mi spokój i przestrzeń na ten pobyt, na te, na te badania. Natomiast ta jedna osoba bez przerwy dzwoniła, bez przerwy pisała. Mąż mi przywiózł komputer do szpitala i ja normalnie <laughs> pracowałam pomiędzy rezonansem, badaniami, prześwietleniami. Siedziałam z komputerem i pracowałam. I wyobraźcie sobie, że po tym wydarzeniu, mimo że ja wszystko wtedy dopięłam, zaczęły się jakby wyciszać nasza współpraca. Dostawałam coraz mniej zleceń, coraz mniej działań i w pewnym momencie po prostu klientka zrezygnowała, oświadczając mi, że jest bardzo niezadowolona ze współpracy ze mną, ponieważ robię coś na ostatnią chwilę. I wyciągnęła właśnie tą, tą sytuację. Powiem Wam, że mnie to trochę wtedy uderzyło. Nawet bym powiedziała, że zraniło, bo, bo myślałam, że budujemy na relacjach i że dogadałyśmy się, wtedy mnie wychwali, wychwaliła, wiedziała, że to nie jest moja wina, że zupełnie nie odpowiadam za to, że tak się wydarzyło, że ktoś inny nawalił. I jeszcze będąc w szpitalu na badaniach, dopięłam cały projekt i wszystko się potoczyło bardzo sprawnie. W każdym razie dzisiaj wiem, że ta klientka źle o mnie mówi. Półtora roku pracy bardzo pozytywnej, bardzo prężnej, gdzie firma się fajnie rozwijała, gdzie mam referencje też od tej osoby, ale to tak na marginesie, i chwalenia i bardzo fajnej no, komunikacji. Okazuje się, że cały czas źle działałam, wszystko robiłam źle. I tak się czasami dzieje. No. Czasami pewnych rzeczy po prostu nie przeskoczymy, nie, nie zmienimy kogoś, nie zmusimy do tego, żeby dobrze o nas myślał. Mamy prawo zachorować, mamy prawo do urlopu. Wyobraźcie sobie, że ja zazwyczaj urlop jak planuję, planuję mniej więcej w podobnej części roku, zawsze na początku sierpnia wyjeżdżamy na dwa tygodnie i moi klienci wiedzą o tym już na wiosnę. Żebyśmy mogli zaplanować działania, żebyśmy mogli wszystko dookoła tego urlopu, do tego urlopu dopiąć. Ja na urlopie mam ze sobą komputer w razie jakichś nagłych sytuacji, tak zwanych pożarów, gdyby coś się zepsuło. Ale bardzo rzadko się zdarza, że klienci czegokolwiek ode mnie chcą. To są naprawdę drobnostki albo i wcale się nie odzywają, raczej życzą mi szczęśliwego pobytu. W tym roku po raz pierwszy nie mogłam spokojnie odpocząć, bo dostawałam non-stop telefony, es em esy, o takie rzeczy, których nie byłam wcale potrzebna. No i co w takim wypadku? Czy, czy to oznacza, że klient nie szanuje mojego wolnego czasu? Czy o co chodzi? Czy ja nie mam prawa do urlopu? Mam. I tu jest potrzebna bardzo duża asertywność, bo skoro ja z klientem ustalam mój urlop już na wiosnę i od kwietnia, maja klient wie, że ja wtedy i wtedy będę niedostępna i tylko będę działała w czasie, w razie pożarów, to potem mimo kilku przypomnień na ten temat, taka sytuacja się dzieje, to coś jest nie tak. O co chodzi? No i może warto o tym porozmawiać z klientem.
W tej konkretnej sytuacji tak było, że my kończyłyśmy pewien projekt i ja już nie przedłużałam sama mojej współpracy, natomiast usłyszałam <laughs> od osoby trzeciej, że ta konkretna klientka się wypowiedziała, że ja potrafiłam sobie gdzieś wyjechać, a ona potrzebuje mieć osobę w pewnym sensie na każde zawołanie. Czy to jest problem? Dla mnie tak. Mam rodzinę, jestem dorosłą osobą, mam swoją firmę, chcę mieć czas dla siebie, mam dom i mam różnego rodzaju projekty, mam też innych klientów. I nie mogę być na każde zawołanie. Informuję o tym klientów, informuję zawsze przy podpisywaniu umowy, że pracuję do godziny maksymalnie szesnastej, że czasami coś jeszcze wieczorem mogę dosłać, ale raczej staram się nie pracować podobnie w weekendy. Wspomniałam Wam, że to, co się wydarzyło po moim ostatnim chorowaniu, tak, miałam taką dziwną sytuację, że w pewnym sensie spotkałam się ze zrozumieniem, że choruję. Nie było mi delegowane zadania, tylko takie podstawowe, codzienne, które, które ode mnie zależały. I pierwszy raz w życiu rozwiązano ze mną współpracę, ponieważ nie byłam na sto procent, nie byłam dostępna w, o każdej godzinie, bo, uwaga, bo mam dzieci. Nie zostało to powiedziane wprost, ale niemal wprost, bo wymówką było to, że właśnie popołudniami jestem dla dzieci, a nie na wyłączność dla tej osoby. Czemu Wam o tym mówię? Ja się nie skarżę. Ja jestem osobą bardzo pozytywną i, i w ogóle to, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że zasady współpracy z klientami ustalasz Ty. To, na co pozwolisz, to, co z klientem ustalisz, zanim zaczniecie działać, będzie przetwarzane, będzie miało wpływ na całą Waszą współpracę, na calutką. I jeżeli powiesz klientowi już na początku albo pokażesz mu przy pierwszych już zadaniach, że jesteś dostępna w nocy, że może do Ciebie dzwonić o każdej porze dnia i nocy, że może do Ciebie dzwonić w czasie urlopu, że może Cię zawalić zadaniami na święta, to nie zdziw się, późniejszy klient tak właśnie będzie robił. Natomiast jeżeli jasno z klientem ustalisz zasady, że w takie i takie dni Cię nie ma, takie i takie godziny Ciebie nie ma, albo reagujesz tylko na wyjątkowe sytuacje, to będzie to szanowane zazwyczaj. A co jeśli nie jest szanowane? Wtedy warto, tak jak powiedziałam, porozmawiać z klientem i być może ten klient po prostu potrzebuje innej osoby. Może potrzebuje osoby, która deklaruje taką dostępność. Może potrzebuje osoby, która nie choruje. <laughs> Nie jest to możliwe, prawda? Nie jest to możliwe. Natomiast o wszystkim trzeba rozmawiać. Ja buduję na relacjach, tak jak powiedziałam. Jednym z moich talentów Gallupa jest właśnie relator. I kiedy ja mam wielką wyrozumiałość wobec moich klientów, widzę, jak budują swoje marki, czasami oglądam zdjęcia, jak spędzają czas z dziećmi, świętują, urlopują, chwalą się nowymi produktami, które ja pomagałam im zrealizować, a potem klient zarzuca mi na przykład, że mam mniej dla niego czasu, bo zajmuję się na przykład kursami, to w pewnym sensie jest to nie fair, bo ja mam prawo do tego, żeby budować swoją markę. I nigdy nie robię tego kosztem współpracy z klientami. Zawsze mam, mam to bardzo dokładnie wyliczone, przestrzegam tego. W tym okresie chorobowym nie było nowego podcastu, bo mój wolny czas, mój czas, który powinnam poświęcić na budowanie mojej marki, no cóż, poświęciłam na odpoczynek, bo bardzo go potrzebowałam, mój organizm go potrzebował. No dobra, a jak to się ma do świąt? Teoretycznie każdy święta odpoczywa, ale zauważcie, że święta to tak naprawdę trzy dni, to jest Wigilia i dwa dni Bożego Narodzenia. Potem ewentualnie, no, Sylwester i Nowy Rok. A co z przerwą świąteczną? Co z dniami przed? My dobrze wiemy, że, że już nasze dzieci już są wtedy w domu. No teraz to w ogóle są w domu, bo jest nauczanie zdalne, ale normalnie trwają w tym czasie ferie i przerwa świąteczna. Wielu naszych klientów odpoczywa w tym czasie i chcieliby, żeby pewne zadania były dopięte przez nas. Po to jesteśmy, po to nam oddelegowują. Wielu klientów w tym czasie planuje pracę, bo mają na przykład zamknięcie roku i dużą sprzedaż, wysyłają jeszcze jakieś zaległe przesyłki, dopinają różnego rodzaju podsumowania i też potrzebują pomocy. Deklarowaliśmy tą dostępność, deklarowaliśmy, że właśnie po to jesteśmy. No i co w przypadku, kiedy my chcemy odpocząć? Wszystko trzeba ustalić z klientem. Jeżeli zależy nam na tym, żeby w tym czasie mieć wolne, a klient planuje różnego rodzaju działania, to trzeba o tym klienta poinformować dużo wcześniej. Nie można dzień przed Wigilią powiedzieć, że liczyło się na wolne i na odpoczynek, a potem mieć pretensje, bo klient nam coś wysłał do zrobienia. Skoro nie ustaliliśmy z nim tego na dużo, dużo wcześniej, żeby te wszystkie zadania były dopięte właśnie do świąt i żeby można było odpocząć, no to to już jest wina po naszej stronie. Jeżeli chcemy mieć wolne, chcemy mieć urlop, chcemy odpocząć, to tak jak podkreślam, trzeba to ustalić z klientem. Każdy urlop, każdy wolne informuję o tym klienta. Oczywiście nie chodzi o to, że pytam go o zgodę, czy ja mogę pojechać na urlop, bo to tak nie działa, nie pracujemy w korporacji, że, że potrzebuję zgody na wolne, ale jeżeli chcę odpocząć, chcę wyjechać albo po prostu posiedzieć w domu, nic nie robić, zamknąć komputer i żeby mnie nie było, to mówię o tym klientowi odpowiednio wcześniej. Co to znaczy odpowiednio? Tak jak mówiłam, w przypadku urlopów dłuższych ja informuję o tym już na kilka miesięcy przed. W przypadku świąt zazwyczaj kilka tygodni wcześniej pytam, rozmawiam, robimy burzę mózgów, jakie mamy działania, jakie mamy projekty i priorytety. Zazwyczaj pod koniec listopada, na początku grudnia staram się z klientem spotkać, zapytać, co do końca roku mamy zrobić, bo chciałabym na przykład święta odpocząć.
No i od tego, co się dzieje w firmie, zależy też to, co się będzie działo w mojej firmie. Czy będę pracowała, bo czasami są takie sytuacje, że no muszę po prostu pracować w przerwie świątecznej. Na to się pisałam i na tym polegają współprace moich klientów. Jeżeli ja je podejmuję i wiem, na czym polega praca i wiem, co robi klient, czym się zajmuje i jaki ma biznes, no to muszę się w pewnym sensie trochę do tego dostosować. Nie mogę dyktować warunków. To jest bardzo, bardzo ważne. No dobra, podsumowując, wrócę jeszcze do chorowania. Choroby się nie planuje tak jak urlopu, więc pamiętajmy o tym, żeby klienta poinformować, że źle się czujemy, że zachorowaliśmy, że nie jesteśmy w stanie pracować i uwierzcie mi, większość klientów to zrozumie i podejdzie do tego na, normalnie, na spokojnie. Jesteśmy tylko ludźmi, klienci też chorują. A jeżeli tak się nie stanie, no zastanowiłabym się nad taką współpracą, czy ja chcę tak pracować, czy ja chcę tak działać. Na szczęście mam obecnie fantastycznych klientów, którzy to rozumieją i pewne rzeczy, jeżeli ktoś nawet mówi, że rozumie, a nie rozumie, to one się rozwiązują, tak jak w moim przypadku. I też tego Wam życzę, żebyście mieli samych klientów, którzy są empatyczni, wyrozumiali, a jeżeli tak nie jest, to nie ma czego żałować. Po prostu. I tutaj przy okazji zbliżają się święta, ten podcast, choć trochę mało optymistyczny, bo o chorowaniu, <laughs> o dniach wolnych, to jednak jest optymistyczne i, i dobre przesłanie w tym, że wirtualna asysta, jednak praca zdalna daje dużo wolności i budowanie relacji przynosi efekty, przynosi korzyści wymierne w postaci właśnie zrozumienia i empatii. Tego Wam oczywiście życzę i dużo, dużo zdrowia. Nie dawajcie się, chrońcie się i spędźcie te święta zdrowo i spokojnie. Mam dla Was jeszcze niespodziankę na koniec, ponieważ no, długa była przerwa i na Mikołajki nic dla Was nie przygotowałam, a już zaczynacie pytać. Zajrzyjcie do mojego sklepu na akademia zdalna kropka p l. Znajdziecie tam niespodziankę w postaci rabatu na prawie wszystkie usługi, w tym również pakiety umów, o które ostatnio pytaliście. Dziękuję Wam jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.